W tłumie każdej zatłoczonej ulicy zawsze można dostrzec szczególny typ ludzi. Nie wyróżniają się wyglądem, nie krzyczą o swojej obecności, ale jakby promieniują niewidzialną aurą dostępności. Manipulatorzy, energetyczni wampiry, chroniczni konsumenci cudzej troski, wszyscy oni instynktownie odnajdują tych ludzi. Jakby niewidzialna nić przyciągała pasożyty do tych, którzy są gotowi oddawać, ratować, pomagać nawet ze szkodą dla siebie. Co dzieje się w głębiach ludzkiej psychiki, gdy formuje się ten dziwny magnes na toksyczne relacje? Dlaczego jedni ludzie ustanawiają wyraźne granice i odpychają pasożyty u progu, a inni wciąż na nowo znajdują się w pułapce manipulacji? Odpowiedź na to pytanie nie leży w słabości charakteru, nie w niewystarczającej edukacji czy doświadczeniu życiowym. Jest ukryta głębiej, w samych podstawach kształtowania osobowości, w tych pierwszych latach życia, gdy dziecko uczy się rozumieć, kim jest w tym świecie. Psychologowie nazywają to syndromem ratownika, ale za tym suchym terminem kryje się cały dramat ludzkiej egzystencji. Wyobraźcie sobie dziecko, które od wczesnych lat nauczyło się przetrwać poprzez opiekę nad innymi. Może w rodzinie był chory ojciec, depresyjna matka lub młodsze rodzeństwo wymagające stałej uwagi. Dziecko szybko zrozumiało prostą prawdę. Gdy pomaga, gdy bierze na siebie cudzy ból, gdy ratuje, ma wartość. Jest zauważane, podziękowane, w odpowiedzi otrzymuje troskę. Tak rodzi się wzorzec, który później stanie się przekleństwem dorosłego życia. Ludzka psychika jest urządzona genialnie i jednocześnie tragicznie. Zapamiętuje nielogiczne wnioski, a emocjonalne przeżycia. Gdy małe dziecko odczuwa ciepło i akceptację tylko wtedy, gdy kogoś ratuje, jego mózg tworzy mocne połączenie neuronowe. Ratować równa się być kochanym. Nie ratować oznacza być niepotrzebnym. I to połączenie działa przez dekady, nawet gdy człowiek dorasta, zdobywa wykształcenie, buduje karierę. Głęboko w nieświadomości nadal żyje to małe dziecko, które boi się zostać samotne, jeśli przestanie być użyteczne. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i polubić, jeśli ten temat do ciebie przemawia. To pomaga tworzyć więcej takich treści. To, co dzieje się dalej, przypomina dobrze wyreżyserowany spektakl. Ratownik wchodzi w dorosłe życie z niewidzialną tabliczką na czole. Gotowy pomóc za wszelką cenę. Sam nie widzi tej tabliczki, ale energetyczni pasożyty odczytują ją natychmiast.
To nie mistyka, nie ezoteryka. To czysta psychologia odczytywania sygnałów niewerbalnych. Ratownik porusza się po świecie ze szczególną postawą. Lekko zgarbione ramiona, gotowość natychmiastowej reakcji na cudze prośby, sposób mówienia, w którym zawsze jest miejsce na usprawiedliwienia i wyjaśnienia. Nie idzie pewnie, jakby przepuszczał innych do przodu, zawsze gotowy się odsunąć, ustąpić. Manipulator rozpoznaje tę ofiarę w ciągu sekund. Instynktownie czuje, kto nie będzie w stanie mu odmówić. Pierwsze spotkanie często wygląda magicznie. Pasożyt przychodzi z problemem, historią o swoich nieszczęściach, a ratownik natychmiast odczuwa znajome wezwanie. Wreszcie ktoś potrzebuje jego pomocy. Wreszcie może usprawiedliwić swoją egzystencję. To uczucie przypomina narkotyk. Daje natychmiastową ulgę od niewidzialnego niepokoju, który stale żyje w środku. Tego samego niepokoju, który szepcze: jeśli nikomu nie jesteś potrzebny, nie masz wartości. Tak rozpoczyna się taniec ofiary i pasożyta. Początkowo wszystko wygląda szlachetnie. Człowiek po prostu pomaga temu, kto wpadł w kłopoty. Ale bardzo szybko pojawiają się pierwsze niepokojące znaki. Problemy ratowanego nigdy nie zostają definitywnie rozwiązane. Zawsze pojawia się coś nowego. Zawsze potrzebna jest jeszcze jedna przysługa, jeszcze trochę pieniędzy, jeszcze jedna szansa. A ratownik nie może się zatrzymać. Bo zatrzymać się oznacza zmierzyć się z własną pustką z pytaniem: a kim jestem bez tej misji ratowania? Niewielu wie, że syndrom ratownika to właściwie zamaskowana forma uzależnienia. Tak jak alkoholik jest uzależniony od alkoholu, ratownik jest uzależniony od poczucia własnej niezbędności. Jego poczucie własnej wartości nie istnieje samo w sobie. Buduje się wyłącznie poprzez fakt pomocy innym. Zabierzcie takiej osobie możliwość kogoś ratowania, a poczuje prawdziwy głód. Paniczna trwoga, poczucie pustki, wewnętrzny głos mówiący: jesteś bezwartościowy, jeśli nikomu nie służysz. To nie słabość charakteru. To efekt działania głębokich mechanizmów obronnych psychiki, które kiedyś pomogły przetrwać, a teraz zamieniły się w więzienie. Psychologowie z analizy transakcyjnej opisali ten mechanizm przez model trójkąta dramatycznego Karpmana.
W nim zawsze są trzy role: ofiara, ratownik i prześladowca. I najstraszniejsze jest to, że te role stale zmieniają się miejscami. Dziś człowiek ratuje kogoś od problemów, jutro sam staje się ofiarą manipulacji tej osoby, a pojutrze przypisuje mu się rolę prześladowcy, gdy w końcu próbuje ustalić granice. To koło wyczerpuje, ale wyrwać się z niego jest niemal niemożliwe bez głębokiego uświadomienia tego, co się dzieje. Ludzie często myślą, że problem w tym, że wybierają niewłaściwych partnerów, niewłaściwych przyjaciół, ale w rzeczywistości problem jest znacznie głębszy. Problem w tym wewnętrznym kompasie, który prowadzi ich naprzeciw właśnie tym, którzy będą wykorzystywać ich dobroć. Ratownik nie może zbudować zdrowej relacji ze zdrową osobą, bo zdrowa osoba nie potrzebuje ciągłego ratowania. Ma własne granice, bierze odpowiedzialność za swoje życie, nie potrzebuje kogoś, kto rozwiąże wszystkie jej problemy. A to dla ratownika katastrofa, bo po co wtedy w ogóle jest potrzebny? Dlatego ratownicy wciąż przyciągają emocjonalnych pasożytów. To nie przypadek, nie karma, nie przekleństwo. To precyzyjna praca nieświadomości, która szuka znanych wzorców. Wybiera tego partnera, który potwierdzi starą dziecięcą wiarę. Jesteś wartościowy tylko wtedy, gdy kogoś ratujesz. Wybiera takich przyjaciół, którzy zawsze będą w kryzysie, zawsze będą potrzebować wsparcia. Bo właśnie z takimi ludźmi ratownik czuje się na swoim miejscu. Weźmy typową sytuację. Kobieta poznaje mężczyznę, który opowiada jej o swoim ciężkim losie. Poprzednia żona go nie rozumiała. Praca zabiera wszystkie siły, kredyty przytłaczają, zdrowie szwankuje. Zdrowa kobieta z mocnymi granicami psychologicznymi zobaczy w tym czerwone flagi i ostrożnie się wycofa. Ale kobieta z syndromem ratownika poczuje znajome wezwanie. Oto ktoś, kto jej potrzebuje. Może mu pomóc, wesprzeć, uleczyć swoją miłością. I zaczyna się znajoma historia. Inwestuje pieniądze w jego projekty, spłaca jego długi, poświęca swoją karierę dla jego potrzeb. A on nadal jest w kryzysie, bo nieświadomie rozumie. Dopóki jest nieszczęśliwy, ona zostanie przy nim. Albo inna sytuacja. Człowiek ma przyjaciela, który ciągle wpada w kłopoty.
Pożycza pieniądze i nie zwraca, prosi o pomoc w pracy i znika, gdy potrzebne jest wzajemne wsparcie. Zdrowa osoba po pierwszym, drugim razie ustali granice lub zerwie taką przyjaźń. Ale ratownik będzie nadal dawać szansę, tłumaczyć sobie, że przyjaciel po prostu przechodzi trudny okres. Bo przyznać, że jest wykorzystywany, oznacza zmierzyć się z bolesną prawdą. Moja dobroć nie czyni mnie kochanym, po prostu czyni mnie wygodnym. Tu ukryta jest głęboka prawda o naturze człowieka. Wszyscy nosimy w sobie dziecięce traumy, te pierwsze doświadczenia, gdy nauczyliśmy się przetrwać w swojej rodzinie. I jeśli dziecko nauczyło się otrzymywać miłość przez ofiarność, będzie to kontynuować przez całe życie. Nawet gdy to przynosi ból. Nawet gdy niszczy jego zdrowie, finanse, psychikę. Bo zmienić ten wzorzec oznacza zmierzyć się ze strachem, który żyje na najgłębszym poziomie. A kim jestem bez tej roli? Mechanizmy obronne psychiki działają znakomicie. Gdy ratownik zaczyna zauważać, że jest wykorzystywany, włącza się racjonalizacja. Może nie pomogłem wystarczająco. Może trzeba oddać jeszcze więcej. Albo projekcja. Przecież sam kiedyś potrzebowałem pomocy. Jak mogę odmówić innemu? Albo wyparcie. W ogóle nic strasznego się nie dzieje, to po prostu trudny okres w relacji. Wszystkie te mechanizmy działają na jedno. Zachować znany obraz świata, nie pozwolić uświadomić sobie straszliwej prawdy o tym, co się naprawdę dzieje. A prawda jest taka, że ratownik i pasożyt to dwie strony tego samego medalu. Oboje mają naruszone granice psychologiczne. Oboje nie wiedzą, gdzie kończy się ich odpowiedzialność, a zaczyna odpowiedzialność innej osoby. Pasożyt uważa, że inni powinni rozwiązywać jego problemy. Ratownik uważa, że jest zobowiązany rozwiązywać cudze problemy. I oboje otrzymują to, co podtrzymuje ich wzorzec. Pasożyt, darmowego pomocnika, ratownik, potwierdzenie swojej wartości. To koło prawie niemożliwe jest przerwać bez bólu, bo przerwać je oznacza przejść przez prawdziwe odrodzenie osobowości. Trzeba pozwolić sobie poczuć ten strach, który zawsze był ukryty pod maską ofiarności. Strach przed byciem niepotrzebnym. Strach przed zostaniem samemu. Strach przed odkryciem, że twoja wartość jako człowieka nie zależy od tego, ile robisz dla innych. Ten proces wywołuje prawdziwy kryzys egzystencjalny. Jeśli nie jestem ratownikiem, to kim w ogóle jestem?
Natura ludzka jest taka, że boimy się zmian nawet wtedy, gdy obecna sytuacja nas niszczy. Znane cierpienie wydaje się bezpieczniejsze od niewiadomej zdrowego życia. Ratownik boi się ustalić granice, bo co będzie, jeśli powie nie? Może ludzie się odwrócą, może zostanie sam. I ten strach trzyma go w niewoli toksycznych relacji przez lata, dekady, czasem całe życie. Ale najstraszniejsze nie jest samo uzależnienie. Najstraszniejsze jest to, jak wykrzywia postrzeganie rzeczywistości. Ratownik zaczyna wierzyć, że jego ofiarność to miłość, że odmówić komuś pomocy to egoizm, że dbać o swoje potrzeby to nieodpowiedzialność. Stopniowo traci kontakt z sobą, ze swoimi prawdziwymi pragnieniami i potrzebami. Jego życie zamienia się w ciągły pościg za tym, by kogoś uratować, komuś stać się potrzebnym. Niewielu rozumie, że za syndromem ratownika często kryje się głębokie, nieświadome przekonanie o własnej nicości. Człowiek nie wierzy, że można go kochać po prostu tak, za sam fakt jego istnienia. Uważa, że musi zasłużyć na miłość, udowodnić swoje prawo do istnienia. I jedyny sposób, jaki zna, to być użytecznym, potrzebnym, niezastąpionym. Ale paradoks polega na tym, że pasożyty nigdy nie dają prawdziwej miłości. Dają tylko iluzję potrzeby. A prawdziwa miłość nie bazuje na uzależnieniu. Gdy człowiek przez lata żyje w trybie ratownika, jego osobowość się deformuje. Traci zdolność rozróżniania prawdziwej troski od manipulacji. Nie czuje, kiedy jest wykorzystywany, bo wykorzystanie stało się normą. Co więcej, zaczyna czuć dyskomfort w zdrowych relacjach, gdzie obie strony biorą odpowiedzialność za siebie. Takie relacje wydają mu się chłodne, egoistyczne, bo nie ma w nich dramatu, nie ma ciągłej potrzeby ratunku, nie ma tej adrenaliny, do której przywykł. Natura człowieka jest tak skonstruowana, że przyzwyczajamy się nawet do toksyczności. Mózg adaptuje się do jakichkolwiek warunków, jeśli powtarzają się wystarczająco długo. I dla ratownika toksyczne relacje stają się nową normą. Nawet nie zauważa, jak bardzo jest wyczerpany, jak bardzo jego życie zamieniło się w służbę cudzym potrzebom.
Nadal wierzy, że robi coś dobrego, szlachetnego, że pomaga światu stać się lepszym. A w rzeczywistości po prostu wspiera cudzą nieodpowiedzialność i niszczy swoje życie. Uwolnienie z tej pułapki możliwe jest tylko przez uświadomienie. Trzeba zobaczyć wzorzec, zrozumieć, skąd przyszedł i odważyć się go zmienić. To oznacza nauczyć się mówić nie bez poczucia winy. To oznacza ustalić granice i wytrzymać tę presję, która nieuchronnie powstanie. Bo pasożyty nie poddają się łatwo. Będą używać manipulacji, poczucia winy, oskarżeń o egoizm. Będą próbować przywrócić ratownika do znanej roli. I właśnie tutaj rozstrzyga się, czy człowiek zdoła się w końcu uwolnić. Prawdziwa zmiana wymaga ogromnej odwagi. Trzeba pozwolić niektórym ludziom odejść z życia. Trzeba przeżyć samotność, która nieuchronnie powstaje, gdy usuwasz toksycznych ludzi ze swojego otoczenia. Trzeba nauczyć się na nowo znajdować kontakt z sobą, zrozumieć, kim naprawdę jesteś, gdy nie ratujesz. Trzeba przebudować cały system wartości, nauczyć się widzieć swoją godność nie w ofiarności, a w zdolności dbania o siebie. I tu przejawia się najgłębsza prawda o ludzkiej naturze. Prawdziwa miłość, prawdziwa troska zaczyna się od miłości do siebie. Nie od egoistycznego samouwielbienia, a od zdrowej zdolności uznawania swoich potrzeb i dbania o nie. Człowiek, który nie umie powiedzieć nie, nie umie też powiedzieć prawdziwego tak. Jego pomoc zawsze jest zmieszana z obowiązkiem, strachem, potrzebą udowodnienia swojej wartości. A prawdziwa pomoc płynie z nadmiaru, z pełni, z miejsca, gdzie człowiek najpierw napełnił siebie. Tak skonstruowana jest natura. Nie możemy dawać tego, czego nie mamy. Jeśli nasza psychika jest wyczerpana ciągłym ratowaniem innych, nie zostaje nam zasobu na prawdziwy kontakt. Zamieniamy się w puste skorupy, które mechanicznie wykonują rolę pomocnika. I najbardziej paradoksalne jest to, że taka pomoc tak naprawdę nikomu nie pomaga. Wspiera nieodpowiedzialność pasożytów i wykrzywia osobowość ratownika. Droga do zdrowych relacji prowadzi przez ból uświadomienia i odwagę zmian. Trzeba zrozumieć, że przyciąganie pasożytów to nie los, nie przypadek, nie coś nieuniknionego. To wynik wewnętrznych wzorców, które można zmienić. To konsekwencja dziecięcych traum, które można przepracować. To mechanizmy obronne, które kiedyś pomogły przetrwać, ale teraz przeszkadzają w pełnym życiu. Gdy człowiek w końcu odważy się przerwać to koło, następuje zdumiewająca transformacja.
Zaczyna zauważać, że świat nie ogranicza się do toksycznych relacji, że istnieją ludzie, którzy nie chcą go wykorzystywać, że możliwe są relacje, gdzie obie strony dają i biorą, gdzie jest równowaga, gdzie jest prawdziwa wzajemność. Ale żeby zobaczyć tych ludzi, trzeba najpierw uwolnić miejsce w swoim życiu, usuwając pasożyty. Pytanie postawione na początku ma prostą i jednocześnie głęboką odpowiedź. Ludzie przyciągają pasożyty nie dlatego, że są słabi lub głupi, nie dlatego, że są złymi sędziami charakteru. Przyciągają pasożyty, bo noszą w sobie nieświadome przekonanie, że ich wartość zależy od zdolności kogoś ratowania. To przekonanie ukształtowało się w dzieciństwie, gdy mała istota nauczyła się przetrwać przez służenie innym. I dopóki to przekonanie nie zostanie uświadomione i zmienione, pasożyty będą nadal znajdować drogę do takiej osoby. Natura ludzkiej psychiki jest taka, że zawsze dąży do zamknięcia niedokończonych gestaltów. Jeśli w dzieciństwie dziecko nie otrzymało bezwarunkowej miłości, jeśli musiało zasługiwać na akceptację przez ratowanie innych, będzie wciąż na nowo tworzyć sytuacje, w których będzie próbować w końcu udowodnić swoją wartość. Ale prawdziwe uzdrowienie nie przychodzi wtedy, gdy udaje się kogoś uratować. Przychodzi wtedy, gdy człowiek w końcu pozwala sobie po prostu być, bez konieczności kogoś ratowania. Wyobraźcie sobie eksperyment. Co się stanie, jeśli na jeden dzień, tydzień, miesiąc zrezygnujecie z roli ratownika? Co się stanie, jeśli zaczniecie mówić nie, tam gdzie wcześniej zawsze mówiliście tak? Co poczuje człowiek, gdy pasożyty zaczną się oddalać, nie otrzymując zwykłego wsparcia? I najważniejsze, kto zostanie obok, gdy maska dobroczyńcy spadnie? To właśnie jest prawdziwy test na to, czy w życiu są ludzie, którzy cenią samego człowieka, a nie jego usługi. Kończąc tę refleksję, ważne jest zrozumienie. Zmiana jest możliwa. Syndrom ratownika to nie wyrok na całe życie. To wzorzec, który można rozpoznać, uświadomić i zmienić. Wymaga to czasu, cierpliwości, czasem profesjonalnej pomocy psychologicznej. Ale rezultat jest wart wysiłku. Życie, w którym cenią was nie za to, co robicie dla innych, ale za to, kim jesteście.
Relacje, w których jest prawdziwa wzajemność. Wolność bycia sobą, bez konieczności ciągłego kogoś ratowania. Nie zapomnij zasubskrybować kanału i polubić, jeśli ten film był pomocny. Udostępnij go tym, którym może pomóc zrozumieć te złożone mechanizmy psychologiczne. Bo zrozumienie to pierwszy krok do uwolnienia się od toksycznych wzorców, które niszczą życie.